Hej, dzisiaj będziemy grać w Sonic Forces. Bierzemy normalny poziom. Będziemy tą grę przechodzić na sto procent i było napisane, że musisz mieć jednego
Eggman's forces are surging into the city. We need you here now!
Hold on, Tails.
ręka, żeby jak cię uderzy przeciwnik, to żebyś przetrwał.
I'm on my way.
Żeby przetrwać. Tutaj przytrzymaj kwadrat, żeby użyć pędu.
We don't have time to lose. Better kick things up a notch.
Też super. I możemy już użyć pędu nawet. Ła, jasne. Wiem, po co jest to było napisane. Naciśnij X, żeby skoczyć, każdy to wie. I dwa razy X jest celownik. I za drugim razem to tam ci skacze, gdzie jest celownik. Pok- pokazany. Wow, hop. Będzie też y, ta gra na sto procent przechodzona, więc dwa razy będzie ten y, etap.
Man, look at the size of that thing. I guess all kinds of things show up when your neighborhood turns into a desert. Cleanup's gonna be a chore.
Ciekawe, czy tu coś będzie potrzebnego. Nie, nic, to wracamy się. A, co? Spadamy na sam dół i przechodzimy tak. Co? Super atak. Wow! Super podskoczny atak. Może, mm, można tak to nazwać. Nic. Żeby nic tam.
There's sand everywhere. Green Hill's looking a lot more like Sand Hill right now.
Dobra. Mamy już cztery w ogóle czerwone linki.
Man, this place is a wreck. Thanks, Eggman. One of my favorite spots is all ruined.
I jeszcze tej pędu.
This is it for Green Hill, so the city must be close.
Super Pen!
Let's get ready for some action.
Dobra. I skończyliśmy w bardzo szybkim czasie. Janka B, Janka A. Wczytywanie. O! Możemy stworzyć postać. Mężczyzna. Jeszcze je. No to jak mi się wydawało, że nikt miał tyle jakiego, ale raczej tyle. Okej. Dajemy skórę zwykłą. Dobra. Typ oczu. Oczywiście, że ten. Oczy jakiego koloru? Zielonego. Ciemnozielony. Wygląda bosko damy. Przeszliśmy pierwszy etap. O, na mapie świata możesz wybrać etap, który chcesz rozegrać. Poruszaj kursorem za pomocą L trzy, by na, naciśnij trójkąt, żeby, wyło-, żeby była ankieta poziomów z jednej strony. Dobra. To możesz za, teraz grać Showdownem, bo mamy ten epizod Showdown. Mogę też grać Super Soniciem, bo mamy też jego epizod. I tyle.
I've just received some incredible news. Sonic is alive!
No way!
He... What come?
Niepotrzebne to jest.
Super wiadomość, bo Sonic żyje po prostu.
Espio here. My team's engaging the enemy in the orbital tunnel.
Myślał, że jest E
I think we can hold them off for now.
pewnie.
No, wait! Watch out! The masked one's here. The monster that took down Sonic.
Jest to planeta Eggmana.
Stay focused, rookie.
Pewnie każdy już zna.
We're off to find a shuttle.
To planeta Eggmana. Super. Ło. Dobra. Można jeden albo gałką się poruszać po tych szynach.
Hey, that looks like a freight train.
It's carrying supplies. I don't think it's armed or anything.
Doskonale.
Let's head in while Espio keeps them busy.
Bum!
We need a shuttle to get to Sonic in time.
All quiet at the launch pad for now. Grab a shuttle before they sound the alert.
Hop.
Perfect. They won't mind if we borrow this for a while.
Hurry it up, rookie! Get out of there as soon as everyone's aboard! Step on it!
I wszystkie. Jeszcze wyskoczymy wysoko. I jesteśmy na samym końcu. Ale mamy dwa medale i nic. Dobra. Trzeci mamy. I tak wygląda Sonic, ale na razie go nie używamy. Rankingi ciekawe, bo taki dobry. Japonia czterdzieści sekund, sześćdziesiąt. Nie może być prawdziwe. Na świecie. Dziwne. Mapa świata. Wychodzę i zaczynam.
The radar shows Eggman up ahead. Enemies could be lying in wait, so watch your step. I get the feeling Eggman has some tricks up his sleeve.
Dobra, żeby pokonać wroga, trzeba na niego wskoczyć po prostu. A ja wam pokażę trik.
Ufu. Ufu.
This is terrible. They've made a total mess of this place. We have to stop Eggman and end this war quick.
Dobra.
Be careful, Sonic. I'm detecting a ton of readings besides Eggman, too. Hmm. One is stronger than the others. What could it be?
I koniec. Koniec tego etapu. Super. Tu się. O! I mamy łubianka. Szkoda mi.
Knuckles, can you hear me?
To jest mój ludzik. Tutaj myślałam, że w Death Egg jest Sonic. No właśnie.
Listen up, rookie. Our other forces are busy dealing with enemies.
Szybciutko!
It looks like you took the best route. It's up to you to save Sonic now. Find him!
O nie, zamknęła się.
All my anxiety now it's taking control of me. I'm holding on to every little bit of hope.
Powinniśmy się już uda
Such a atmosphere.
wejść.
Can't escape, there's nowhere left for me to hide.
The prisoners are being held in a kind of internment facility. Sonic is probably there too. Security is tight, so stay on your toes.
Hop.
Nothing in this room either.
Man, we're still trying to fight our way out. They've got us pinned down.
Nowhere to run,
Super szybko.
Looks like this place was used up until recently.
It appears that many of our brethren were held here.
That's one more thing Eggman will answer for.
all my anxiety now it's taking control of me. I'm holding on to every little bit of hope, hope, taking control of me.
Uh-oh. They're on high alert now.
I sense Sonic's presence. He's close.
Can't escape from this reality.
O, i przeszedliśmy. To kończymy już odcinek i boss będzie w kolejnym odcinku. Ukończono etap czwarty.